Weź to podgłoś. No sorry, ja ciebie nagrywałem cały czas. Czekaj, bo tym na czarno jest. <laughs> Jak to się robi? Poczekaj. Nie wiem.
Jakieś gesty, gestykulacja, to pomachaj rączkami.
A, ja mam nic nie mówić, zapomniałem.
Pomachaj rączkami, podaj z nami.
Ja człowieku, widin dance, nie?
<laughs>
Wydym dance, człowieku, bez kitu. Już? Bo mi się minuty kończą. Ty, ale to na czarno jest, tak nie może być. Ja cię kurwa zrobię zaraz. Bez kitu, na czarno-biało go widzę, jestem w kolorze, ty. Nie wiem, co się robi. Poczekaj, robimy tak.